No chodź tu, Benio. Do dziadzia idziesz? Chodź do mamy. On chyba wybrał. Benio, siuś. Mamie. Poleciał! Benio do domu. Benio do domu. No klucze. No podnieś.
Rundle ci tam rundle. Ty. No to tak no, Wyjdź no na balkon.
Gdzie ty idziesz? Benio! Benio, Benio! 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 Patrz, babcia! Babcia! No gdzie jest babcia? No śpiący. Śpiący, idzie, idzie spać. Gdzie ty chcesz iść, Beniuś? No chodź do mamy. Idziemy spać już powoli. Do mamy. Gdzie jest mama? Powiedz, gdzie jest mama.
No, dziadzio zbiera, wiesz? Coś pokazywa. Tu. O, papa, dziadzio idzie. Papa. Nie ma babci.
Wstawaj. Zrób papa dziadziowi. Zrób ładnie papa. Zrób papa dziadziowi. Gadziński.
Ty idziesz z dziadziem. Uważaj, powoli, powoli, ty uważaj tam jest. To się nie przewróci, Maciek.
Nie bój się.
No zaraz zobaczysz.
No to zobaczę, no to co zobaczę, co? Popatrz, co zobaczę. Zatrzyma się. Zatrzyma się i wyjdzie, nie? Mądre dziecko. Ale Beniuś, my idziemy do siebie, tak? Daj dziadziowi odpocząć. Gdzie jest mama?
No, klucz.
Gdzie jest mama?
On idzie do babci.
No ale, <laughs> Benio, kurde. E, e, e. No daj dziadziom spać. Dziadziowie, dziadziowie chcą spać.
Idzie do babci, no.
Ale dziadziowie chcą spać już.
Cześć. A może byś do domu poszedł? No już jest śpiący.
No wie.
O, idzie do babci, idzie z dziadziem, chodź.
No już.
Idziesz? Pan patrz z tej strony.